Dzień dobry, witam Was, Kasia Majewska z tej strony. Witam Was ze Stadniny Skarbiec. Chciałam Wam pokazać, jak hucułki sobie radzą z deszczem i chłodem. Czy korzystają z wiaty. Mają tutaj paśnik i stały dostęp do siana. Mam tutaj starsze konie i młodsze. To są starsze klacze i młode klacze oraz źrebaki. Jak widzicie, tutaj są źrebaczki, najmłodsze dwa, a tu jest wiata. Pada deszcz, mamy pięć stopni, trochę wieje, w urywach nawet bardzo. I konie sobie stoją, jak się najedzą, po prostu gdzieś tam obok, między paśnikiem a wiatą. Niespecjalnie są zainteresowane, żeby się chować. Jeżeli mają stały dostęp do siana, to są w stanie wytworzyć sobie tyle ciepła. Mają wystarczająco grubą tkankę tłuszczową, gęste futro i nie jest im po prostu zimno. Oczywiście wiata musi być, że gdyby jednak postanowiły, to żebyśmy widzieli, że mają szansę się schować. To jest lukier, najmłodszy maluszek z maja zeszłego roku. Tutaj jest werbena, dwadzieścia trzy lata. I na, tam dalej widzicie klacz paradę, która powinna się w lutym oźrebić. Tu jest filonia, która jest cały czas do sprzedania. Przygoda też jest do sprzedania. O, i tak to wygląda. Tu lukier przyszedł do nas, maluszek. Tutaj macie lawendę, która chyba postanowiła odpocząć i tak sobie będzie drzemać. Oczywiście obok wiaty, nie pod wiatą. Kołki, które widzicie, są pozostałością po starym ogrodzeniu. Jak było to wszystko nieco inaczej zorganizowane, ale zostały specjalnie po to, żeby konie mogły się czochrać i ogryzać sobie. Zwłaszcza młode konie, którym rosną zęby, bardzo chętnie sobie ogryzają. Lawenda popatrzyła na wiatę. Tak, i wraca. To tyle, moi drodzy. Polecam inne filmiki. Pozdrawiam, do usłyszenia.